A dzień dobry. Dzisiejszy materiał będzie trochę inny niż zwykle, zarówno pod względem formy, jak i treści. Forma dość eksperymentalna, ale myślę, że praktyczna. Będę przedstawiał na tablicy to, co chcę, to tam swoją myśl, to, co chcę przekazać. Myślę, że tak będzie łatwiej. A jeżeli chodzi o treść, no to jest to jedna z tych pigułek ciężkich do przełknięcia, tak, że się tak wyrażę. Myślę, że to jest dobre określenie. Pigułka ciężka do przełknięcia, gorzka, duża, ale myślę, że konieczna, potrzebna. Potrzebna jak najbardziej i yy, skuteczna, owocna.
Życie, życie jest nowelą, jak śpiewamy w piosence. Ale przede wszystkim jest też chorobą przenoszoną drogą płciową. W dodatku śmiertelną chorobą.
I od razu zaznaczam, że tytuł nie jest clickbaitowy, jak najbardziej pokrywa się z tą myślą, którą tutaj chcę przedstawić, z tą ideą, ale żeby nie przedłużać, przedstawię teraz swoją myśl na tablicy. Proszę się skupić. Wyobraźmy sobie jakąś zbiorowość, powiedzmy, no, w końcu każdy z nas jest częścią jakiejś społeczności, jednej wielkiej społeczności, czy to w skali makro, czy to w skali mikro. Powiedzmy państwo, naród, ród, no ród może nie, ale dobra. W każdym razie chodzi o jakąś zbiorowość. Chodzi o jakąś zbiorowość. Yy, czy to nawet jakaś wspólnota religijna, wspólnota parafialna, jakaś wspólnota, jakaś zbiorowość, jakaś grupa ludzi. Yy, tak, czy może jakaś też wspólnota religijna, parafialna, yy, naród, grupa, jakieś, o, powiedzmy N P C. Jesteśmy N P C-tami w jednej wielkiej zbiorowości, takiej powiedzmy grupce. No i właśnie.
Taka grupka, taka społeczność działa niejako z automatu. Powiedzmy, no jest uwarunkowana nie tylko kulturowo, ale i biologicznie. Czyli zapiszmy sobie teraz kultura, kurczę, o, kultura, biologia. Tak, jesteśmy uwarunkowani nie tylko kulturowo, ale i biologicznie. Działamy tak, że tak powiem, w automacie, z automatu. Jeśli chodzi o biologię, no, kieruje nami jakiś imperatyw gatunkowy, rozmnażamy się, umieramy, potem znowu się rodzimy, rozmnażamy, umieramy i tak w kółko, i tak w kółko. Taki nieustanny krąg życia i śmierci. Natomiast kulturowo, no akurat w naszym przypadku, no żyjemy w kręgu chrześcijańskim, w kręgu kultury chrześcijańskiej. W tym też duchu jesteśmy wychowywani, od dziecka jest to nam to wpajane. Ale właśnie, wszystko to jest w ramach jakiejś większej grupy, w jakiegoś, powiedzmy, jego absolutu. Chodzi o to właśnie, chodzi o to teraz, cały myk na tym polega, żeby się z tej grupy wyabstrahować, wyodrębnić. O, właśnie w ten sposób, żeby dostrzec swoją indywidualną taką jednostkowość, żeby zmierzyć się z tą swoją jednostkową egzystencją. Ale może przypomnę etymologię słowa egzystencja. To jest od słowa existere, czyli ex. Mam nadzieję, że się doczytacie. Ja nie piszę jakoś pięknie, ale staram się. Na zewnątrz. Stać. Ex na zewnątrz, sistere stać. Stać na zewnątrz, znajdować się, czyli jakby wyodrębnić się, wyabstrahować z tego systemu, tak jak przed chwilą pokazałem na rysunku. Ale dobrze, wracając do naszej jednostki, naszej buźki uśmiechniętej, wyodrębniliśmy się, dostrzegliśmy swoją, swoje ja.
Hurra, ja. Dostrzegliśmy swoją jednostkowość. Poza systemem. Tak niejako z zewnątrz wyodrębniliśmy się. No i dobrze. Początkowo może jest fajnie, ciekawie, ale z czasem, z czasem dostrzegamy taki tragizm, prawdziwy tragizm życia. To, o czym mówiłem, to rodzenie się, życie na automacie, umieranie i tak dalej. I później, jak ten dramat dostrzegamy, to nie wiemy, czy, czy właściwie śmiać się, czy płakać. Kiedy życie jawi się nam jako właściwie tragikomedia. Tragikomedia. Już nie jest tak cukierkowo.
Kiedy stajemy się jednostką, wychodzimy poza system, poza schemat kulturowo-biologiczny i stajemy obok, zderzamy się z twardą, zimną rzeczywistością, ze swoją osobistą sytuacją, że rodzimy się z wyrokiem. Trzeba mieć niemało odwagi, aby się ukazać takim, jakim się jest naprawdę, powie Kierkegaard.
Sartre, taki filozof francuski, egzystencjalista, powiedział, że absurdem jest, żeśmy się urodzili i absurdem jest, że umrzemy. Właśnie, wyodrębniając się, wyodrębniając się z tego systemu, dostrzegamy absurd życia. Tak naprawdę po co, po co to wszystko? Rodzimy się, widzimy wszechobecne cierpienie, umieramy, ale właśnie będąc częścią tej całości, działając na automacie, działając w, w automacie, w, przyzwy-, w pewnych przyzwyczajeniach kulturowych, społecznych, pływając w tych konwenansach, nie dostrzegamy tego. Nie dostrzegamy. Wiara jest zredukowana właśnie do konwenansu, do jakiegoś przyzwyczajenia, do jakiegoś, do jakiejś tradycji, ale przysłania, przysłania to autentyczne zetknięcie się z absurdem i z dramatem życia. Życie każdego z nas wygląda w sposób następujący. No, jest to truizmem, co teraz napiszę i przedstawię, <laughs> ale no, trzeba. Rodzimy się, no powiedzmy tak, tutaj się rodzimy, to jest ten punkt i umieramy. Każdego z nas Prędzej czy później czeka śmierć. I ja, i ty. Każdy z nas prędzej czy później umrze. Jak to mówią, śmierć i podatki to jest, to są jedyne pewne rzeczy w tym życiu. Ale dobrze. Pomiędzy narodzinami a śmiercią jest jeszcze treść. Jest jakaś treść. I to od nas zależy, jak tę treść wypełnimy. Czy będziemy żyć w automacie, na automacie, czy się wyabstrahujemy, czy będziemy żyli świadomie.
Człowiek jest syntezą. Syntezą skończoności i nieskończoności, doczesności i wieczności, wolności i konieczności, jak pisał Kierkegaard. Można powiedzieć, że w człowieku istnieją jakby dwa pędy. Pęd ku nieskończoności, który wykracza poza biologiczny determinizm, chce być czymś więcej, czymś ponad. I pęd ku skończoności, to jest biologiczne popędy, materia. Innymi słowy, pęd ten ma swoje granice, których kresem jest śmierć i rozkład ciała.
Ale co to znaczy żyć świadomie? Żyć świadomie to żyć właśnie tej świadomości, że śmierć jest nieunikniona. Prędzej czy później umrę. Moje ciało ulegnie rozkładowi, materia się rozłoży. To brzmi tak może trochę groźnie, może kogoś zmrozić, ale no takie są fakty. Trzeba zmierzyć się z tą swoją śmiertelnością. To budzi niepokój, budzi trwogę, gdy widzimy siebie w lustrze, starzejącego się, starzejącą się, pomału umierającą. Gdy widzimy ten absurd właściwie w życiu codziennym, nawet, nawet w naturze, na przykład w świecie zwierząt, gdzie przecież nie ma moralności. Tam dzień w dzień trwa jedna wielka walka o życie. Drapieżnik zabija ofiarę, a ofiara ginie. Wydawać by się mogło, że jest to śmierć bezsensowna, że taki żywot jest jedną wielką ucieczką przed drapieżcą, niczym innym. Ale wracając do ludzi, absurdem jest, żeśmy się urodzili i absurdem jest, że umieramy.
Absurdem jest, że podczas gdy jedni się dobrze bawią i tańczą, inni w tym czasie rozkładają się w grobach, o ile nie zostali skremowani. No i jak tu się dobrze bawić? Jak tu się dobrze bawić z taką świadomością? Wszystko to powoduje jaką, jakiś rodzaj trwogi. Trwoga. Tak, trwoga, nic innego. Kiedy człowiek dostrzega swoją śmiertelność, ten absurd życia, ten absurd codzienności tłumiony, dostrzega swoją śmiertelność, dostrzega, że ci, których kochał, szanował, ale przede wszystkim kochał, umierają, odchodzą bezpowrotnie. Nie ma. Dzisiaj są, jutro ich nie ma. W takiej sytuacji, jakby to klasyk powiedział, są dwa wyjścia.
Albo wódka, albo Bóg. Rozumie pan? Albo wódka, albo Bóg, panie.
Oczywiście trzeba to traktować pół żartem, pół serio, ale dużo w tym prawdy, dużo w tym prawdy, ponieważ dostrzegając ten absurd, ten dramat, ten dramat życia, tą tragedię, tragikomedię, musimy dokonać pewnego skoku. O tym skoku właśnie mówił też Kierkegaard, na którego się często powołuję. Musimy dokonać pewnego skoku. Zobrazuję to przykładem klifu. No dobrze, wyobraźmy sobie taką scenę, taką scenerię. Jest sobie taki klif. Tutaj mamy drzewka. No, nie o artyzm tutaj chodzi, ale o przekazanie pewnej myśli, także nie musi to być piękne. Ja Picassem nie jestem i nie byłem, nie będę. No i dobrze. I teraz wyobraźmy sobie właśnie tutaj ten klif, a za klifem jedna wielka niewiadoma, jakaś mgła, jakaś otchłań, ciemna otchłań. A na zboczu klifu ja, no albo ty, no czy ty, w każdym razie taka osoba, jednostka. I teraz trzeba dokonać wyboru, trzeba dokonać pewnego skoku, skoku w nieznane. Czy dalej tkwić w tej skończonej, wydawać by się mogło absurdalnej, tragikomicznej rzeczywistości i dramatycznej rzeczywistości, pełnej cierpienia, i żyć dalej w ramach systemu, jako ten N P C, w ramach systemu jakiegoś kulturowego, w ramach biologicznego, powiedzmy, jakiegoś ładu. O tym imperatywie gatunkowym też mówiłem, ale dostrzegając ten dramat, musimy właśnie dokonać skoku w nieznane. Kierkegaard powie, że skacz w ramiona Boże. I teraz po części klifu mamy ten system, te konwenanse, imperatyw gatunkowy, uwarunkowania biologiczne i tak dalej, i tak dalej. A jak się wyabstrahowaliśmy, dostrzegamy ten dramat, ten tragizm życia, ten absurd, absurd. No i wychodzimy z tego absurdu, jednak klif się kończy, klif się kończy, a przed nami ciemna otchłań, ciemna, nieznana. Ale taki Kierkegaard na przykład powie: skacz w ramiona Boże, że jeśli to się nazywa, jeśli to ten skok nazywa się beznadzieją, niech nigdy nie poznam nadziei. Właśnie. To ryzyko, ten skok jest wyrazem autentycznej wiary. No i w obliczu tej absurdalności codzienności, tego tragizmu, możemy oczywiście popaść w jakiś nihilizm, jakiś, jakąś apatię, powiedzmy. Są też inne drogi, oczywiście, niedestrukcyjne, ale ja chciałbym się tutaj odnieść do chrześcijaństwa, do, do, do autentycznego przeżywania chrześcijaństwa. Wiara jest skokiem, skokiem w ramiona Boże, ale autentyczna będzie dopiero wtedy, wtedy i tylko wtedy, gdy właśnie zmierzymy się ze swoją jednostkową, skończoną egzystencją. Z tym dramatem, ja to tak powtarzam już non-stop, z tym dramatem, z tą tragikomedią życia i kiedy dopiero, i wtedy i tylko wtedy możemy mówić o prawdziwym zawierzeniu. I znowu się powołam na Kierkegaarda, który mówił, że chrześcijaństwo jest kłamstwem. Ale chrześcijaństwo w jego rozumieniu jako to chrześcijaństwo, powiedzmy, tandetne, takie nominalne, takie powierzchowne, które wynika z jakiegoś kodu, no powiedzmy z jakiegoś kodu kulturowego, z jakichś przyzwyczajeń, tradycji, a nie autentycznego zawierzenia. A autentyczne zawierzenie może mieć miejsce wtedy i tylko wtedy, gdy zmierzymy się z dramatem własnej jednostkowej egzystencji, staniemy przed lustrem i skoczymy w ramiona Boże.
Ja jestem drogą, prawdą, życiem, mówi Jezus. W kim innym, jak nie w Nim, mam swój ratunek? Kto inny, jak nie On, wziął na barki ciężar naszego człowieczeństwa, przy tym wciąż pozostając Bogiem? Nie dogmaty, nie regułki, nie instytucja, nie kapłan, lecz ty sama, sam podjąć musisz decyzję, zmierzyć się z tym. Chodzi o pełną internalizację chrześcijaństwa, o egzystencjalizację prawdy. Po zmierzeniu się z kruchością i ulotnością życia, słowo dobra nowina nabiera innego wydźwięku. Perspektywa zmartwychwstania i przemienienia, niczym na górze Tabor, staje się remedium na śmierć i marny życia kres. A wiara? Nie jest już pustym rytuałem. Jest wyborem. Jest skokiem.
Boże, jeśli tak to ma wszystko wyglądać, jeśli to życie jest takie bezsensowne, beznadziejne, wtedy ratuj mnie. Ratuj mnie. Krzyż nie będzie już jedynie symbolem, ani, jak powiedział klasyk,
Nie dodatkiem, nie pieprzem do gówna, a jest fundamentem, proszę pana.
a słowo nie będzie już pustym słowem, nie będzie wyrazem czci, ale wyrazem czystej, szczerej nadziei.
Nie ma już my, wy, ale ty, ja. Bóg przychodzi do jednostki, do ciebie. To spotkanie jednostki z Bogiem. Nie jesteś częścią systemu. Masz wolę, masz rozum. Idąc za tłumem, pamiętaj, że to również tłum wydał Jezusa na śmierć. Trzeba wyjść poza myślenie kolektywne, zbiorową nieświadomość, by żyć autentycznie.
I jeszcze na koniec, w ramach takiego krótkiego podsumowania. No i dobrze. Piramidka wygląda w sposób następujący. Na początku mamy to życie w automacie, na autopilocie, w ramach systemu. <clears throat> Jeszcze jako, powiedzmy, element jakiejś kultury, jakichś przyzwyczajeń, tradycji.
Kiedy nie żyjemy jeszcze w pełni świadomie. Potem następuje wyabstrahowanie się. Stajemy się jednostką. Tak, i jako ta jednostka dostrzegamy absurd. Absurd, że rodzimy się i absurd, że umieramy. Jak tu żyć? Jak tu się dalej rozmnażać, skoro i tak umrzemy? Po co to wszystko? Ale właśnie nad tym, nad tą pozorną beznadzieją, nad tym absurdem jest jeszcze coś więcej. Jest, wydawać by się mogło, irracjonalny skok, skok wiary. Zawierzamy, zawierzamy Chrystusowi. W końcu nazywamy siebie chrześcijanami, żeby nie być gołosłownym, dokonujemy skoku. W obliczu tego całego absurdu, cierpienia, śmierci, pozornej beznadziei, wiara w to, że Bóg stał się człowiekiem, wszedł w naszą historię, wszedł w nasze człowieczeństwo, poznał nasze człowieczeństwo, stał się jednym z nas. Mało tego, że obiecał nam, obiecał, że staniemy się kimś więcej, że to, czego tutaj doświadczamy, jest jedynie jakimś przedsionkiem. Wówczas taka wiara zdaje się zmieniać zupełnie perspektywę, a rzeczywistość, która powiedzmy do tej pory jawi się nam jako dana, jawi się nam jako dana, której musimy doświadczyć, w obliczu tego, co powiedziałem, taka rzeczywistość jawi nam się jako zadana, zadana. Być może mamy jakąś, mamy jakieś posłannictwo, jakąś misję w tym świecie. Wciąż jest to skokiem wiary, ale uwzniośla. Uwzniośla też wiara w to, że miłość, której teraz doświadczamy, przyjdzie kiedyś do nas w nieco innej formie, w formie pełniejszej, przemienionej, przemienionej.
Na koniec krótka anegdota. W wieku czterdziestu lat Franz Kafka, który nigdy się nie ożenił i nie miał dzieci, przechodził przez park. Kiedy zobaczył płaczącą dziewczynkę, zatrzymał się i zapytał: Dlaczego płaczesz? Odpowiedziała: Zgubiłam moją ulubioną lalkę. Ona i Kafka długo i bezskutecznie szukali lalki. Kafka zaproponował, żeby poszukali jeszcze trochę, następnego dnia. Spotkamy się tu i znowu zaczniemy jej szukać. Następnego dnia, gdy nadal nie znaleźli lalki, Kafka dał dziewczynce list napisany przez lalkę. W tym liście było napisane: Proszę, nie płacz. Wyruszyłam na wycieczkę, aby zobaczyć świat. Napiszę ci o moich przygodach. Tak rozpoczęła się historia, która trwała do końca życia Kafki. Podczas kolejnych spotkań z dziewczynką Kafka czytał listy lalki. Były w nich starannie opisane przygody. Siedzieli i rozmawiali, a dziewczynka była oczarowana. W końcu Kafka przyniósł lalkę, którą po prostu kupił. Ona, ona wcale nie wygląda jak moja lalka, powiedziała dziewczynka. Kafka wręczył jej kolejny list, w którym lalka napisała: Podróże mnie zmieniły. Dziewczynka przytuliła nową lalkę i wróciła z nią szczęśliwie do domu. Rok później Kafka zmarł. Wiele lat później dorosła już dziewczyna znalazła list wewnątrz lalki. W maleńkim liście podpisanym przez Kafkę napisane było: Wszystko, co kochasz, prawdopodobnie zostanie utracone, ale ostatecznie miłość powróci w inny sposób.